Dawno, dawno temu międzygwiezdne obłoki gazu i pyłu zapadły się pod własnym ciężarem, dając początek gwiazdom. Te gigantyczne kompleksy obłoków molekularnych jawią się teleskopom jako ciemne plamki wyróżniające się na jasnym tle. Układy te mogą osiągać średnicę do 300 lat świetlnych. Są to najbardziej masywne struktury w galaktyce, niezależnie od gromad kulistych. To właśnie tam, gdzie dziś widzimy ciemne, zimne obłoki gazu i pyłu, pewnego dnia rozbłysną nowe gwiazdy. Nic we wszechświecie nie jest wieczne. Nocne niebo nie wygląda dziś tak samo jak miliard lat temu i będzie wyglądać zupełnie inaczej za miliard lat. Narodziny gwiazdy mogą trwać dziesiątki tysięcy lat. Kiedy rodzi się gwiazda, otaczający ją gaz jest kolorowy, a obłoki pyłu o nieregularnych kształtach wyróżniają się na świecącym tle.